Dzisiaj fajnie, że przyjechaliśmy na, na taki ciężki teren, na mecz z ciężkim przeciwnikiem, bo w jakim składzie by Skra nie grała, to, to zawsze są bardzo mocną drużyną, mają wielu świetnych zawodników, także to zwycięstwo z, ze zdekompletowaną drużyną z Bełchatowa bardzo cieszy.
Znaczy mnie problemy akurat przeciwnika mało interesują, bo mamy swoje problemy i, i na tym się skupiamy, żeby z nich wyjść i, i dobrze grać w siatkówkę. Cieszymy się, że, że właśnie w tym spotkaniu udało się no, troszeczkę jakby odbudować, no albo nie, może nie odbudować, ale zmazać tą plamę po ostatnim spotkaniu z Radomiem. No, gdzie niezbyt nam, nam wyszło to spotkanie, zagraliśmy słaby mecz, dużo, dużo błędów sami zrobiliśmy, więc taki szybki powrót na, na terenie rywala. Taki szybki powrót na terenie rywala na pewno cieszy. Trzy punkty, no w tabeli na razie niewiele zmieniają, więc nie wiadomo, czy tam się już coś wydarzy, ale to jest zawsze dobry prognostyk, już mało czasu zostało, zaraz gramy play-offy i, no i pewnie ze Skrą jeszcze się gdzieś spotkamy.
Ostatnie lata z Bełchatowem bardzo, bardzo pomyślnie gramy. Rok temu bardzo pamiętne play-offy, dwa zero w meczach, gdzie tak trochę wydaje mi się niespodziewanie, znaczy niespodziewanie, ale, ale raczej Skra była stawiana w roli faworyta, to, to udało nam się wygrać te mecze w tym roku, dwa mecze w rundzie zasadniczej wygrywamy, także e, z Bełchatowem <laughs> widocznie gra nam, gra nam się dobrze, sprzyja nam, nam tutaj aura w Bełchatowie, także
Myślę, że z taką, z taką, z taką drużyną, z tak utytułowanym klubem zawsze się gra, gra, gra fajnie, gra dobrze, gra się zmotywowanym podwójnie, bo no to jest wielki klub, dużo spotkań przeciwko Skrze rozegrałem, pamiętam dobre czasy, jak dostawałem regularne lanie, czy to od pierwszej, czy od drugiej szóstki, więc, więc zawsze fajnie się <laughs> z Bełchatowem gra. Przy pełnej hali, atmosfera fajna, dobry, dobry dwa, dwa, dwa mocne kluby walczące o najwyższe cele, więc cieszymy się, że jesteśmy dzisiaj górą.
ja się czuję w porządku, raz, raz lepiej, raz gorzej, e, czasami bardziej świeże, czasami trochę mniej, ale no, każdy z nas wiedział przed sezonem, jak, jak, e, jak ten kalendarz będzie wyglądał, jak napięte e, tak naprawdę każdy tydzień będzie, bo, bo chyba mieliśmy tylko jeden tydzień w tym roku, w tym, w tym sezonie, gdzie, gdzie nie graliśmy dwóch meczów, a tak to środa, sobota, środa, sobota, środa, sobota, co nie jest łatwe, ale z drugiej strony na pewno, na pewno da się to robić i wydaje mi się, że pomimo lekkich wahań w naszym wykonaniu robimy to całkiem dobrze.
Pewno może, może nawet nie samo jakieś takie zmęczenie treningami czy meczami, bardziej te, te podróże ostatnio. Mieliśmy dosyć mocną serię wyjazdów, później gdzieś znowu wylot czy do tej Belgii, więc to myślę, że jest takim na pewno jakimś malutkim powodem do jakiegoś tam zmęczenia fizycznego. Ale aczkolwiek mówię, no dzisiaj udowodniliśmy i sobie, i wszystkim, że, że fizycznie wyglądamy całkiem nieźle. Teraz mamy dzień przerwy, później jeszcze Rzeszów, no i czekamy, co się wydarzy z, z tymi Włochami.
Jak widać pomogły, jeżeli mamy patrzeć na, na same wyniki, to, to pomogły, ale tak naprawdę no ciężko jest coś zmienić w, W trzy dni, bo no, na treningach niczego wielkiego nie zrobimy, możemy tylko sami siąść we własnym gronie i, i pewne sprawy sobie, sobie wyjaśnić, ale też nie wydaje mi się, żeby było nie wiadomo jak źle. Przegraliśmy najpierw mecz w Zawierciu, który trochę na własne życzenie, bo wygrywaliśmy dwa zero, ale Warta zaczęła grać super. Później w Belgii mecz, który tak naprawdę o niczym nie znaczył, też przegrany. Mecz z Radomiem to był chyba największa wpadka, bo u siebie, bo, bo, no bo wiedzieliśmy, że, że to jest ważny mecz, że jeżeli chcemy gonić tą górę, to, to musimy zdobywać punkty. No tam się potknęliśmy i było to niemiłe, ale cieszy, że, że dzisiaj zareagowaliśmy w taki, a nie inny sposób, bez straty seta w Bełchatowie, to, to jest zawsze super sprawa.
No trochę tam porozmawialiśmy, może trochę dłużej nawet, ale ja tam byłem dobrej myśli, no nie robię tragedii z jednego meczu czy z dwóch przegranych, bo, bo nie, nie pierwszy sezon gram w siatkówce, żeby tutaj panikować. Szkoda na pewno tych trzech punktów z Radomiem, bo dzisiaj byśmy mogli Skrę przeskoczyć, ale to już było historia, zaraz mamy play-offy, więc tam trzeba grać jak najlepiej.